Dzisiejszy mecz komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Dziś jest dzień szczególny dla Anglików, dzień Guya Fawkesa. Ciekawe, kto będzie świętować po ostatnim gwizdku sędziego.
Dzisiaj RB Lipsk zagra przeciwko Borussii Dortmund. Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Wyjdą na murawę w systemie 4-4-2. Czy ten system ma jakieś wady?
Wielu trenerów.
No, strzela! Tej interwencji wyręczył bramkarza. Reus. Maximilian Philipp. Pulisic. Forsberg. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. No, może być groźnie. Delaney. Oddaje strzał. Było blisko, a jednak słupek. Piłka wciąż w grze.
Coś niebywałego, no naprawdę, już nam się wszystkim wydawało, że będzie bramka wyrównująca. Tymczasem wszystko udaremniło aluminium.
No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Mario Götze. Demme. Jean-Kevin Augustin. Ma miejsce, żeby zacentrować. Powstrzymana akcja przez rywala. Witsel. Robi się niebezpiecznie. Długo, spokojnie rozgrywają atak pozycyjny, czekają na błąd rywala. Przenieśli grę z własnego pola karnego. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Forsberg. Augustin. Klostermann. Ryzykownie, ale udanie. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Pulisic. Thomas Delaney. Szansa na dośrodkowanie. Rozbity ten atak. Dostrzegł partnera. Mario Götze. Wybijają piłkę. Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Reus. Delaney. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ależ znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Ależ zachował zimną krew do końca we własnym. Thomas Delaney. Gol! No i mamy 1-0. Pierwsza i mam nadzieję nie ostatnia bramka w tym meczu. Trochę zmieni nam to obraz gry.
Na pewno jedna drużyna będzie teraz grała na luzie, druga będzie goniła wynik. Przysłuży się to dramaturgii spotkania.
Z takiej odległości to w zasadzie musi strzelić bramkę.
Dobrze wyprzedził obrońcę, świetnie to przemyślał.
I mamy otwarcie w tym meczu 1-0. Demme, Kampl, Sabitzer, Werner. No przejął, ale nie opanował piłki. Maksymilian Philipp, Delaney, Mario Götze. Już blisko pola karnego. Jest okazja! Piłka trafia w gracza z pola. No i wywalczyli aut. Mają teraz szansę na rozegranie akcji blisko pola karnego. Maksymilian Philipp, Łukasz Piszczek. Zdecydował się na strzał. Złapał piłkę. Koniec zagrożenia. Forsberg. Kampl. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Dobre, skuteczne podanie. Demme. Werner. Forsberg. Wygrany ten pojedynek 1 na 1. Sabitzer. Dobra interwencja Bürkiego. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Timo Werner. Maksymilian Philipp. Jest okazja do strzału. Jest kolejna bramka i mają już dwubramkową przewagę.
Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
Wspaniale gra, proszę Państwa. Ma na koncie już dwa trafienia. Czy będzie hat-trick? Zobaczymy. Spójrzmy na to z innego kąta.
Wynik 2-0, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Orban. Kampl. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Maksymilian Philipp. Delaney. Guerreiro. Thomas Delaney. Maksymilian Philipp. I wyłapał tę piłkę. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Pięknie to zrobił. Timo Werner. Akcja skrzydłem, dobre podanie. Dobrze ustawiony bramkarz wypiąstkował to dośrodkowanie. Götze. Reus. Marco Reus, niecelne podanie. Ależ te ładnie pomyślane. Udana interwencja bramkarza, ale piłka nadal w grze. Sędzia kończy pierwszą połowę 2-0. No i rozpoczyna nam się druga połowa spotkania.
Piłkarze z Dortmundu mają za sobą dobre 45 minut. Teraz muszą to podtrzymać.
Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Blisko pole karne. Kampl. Timo Werner. Może uderzać na bramkę. RB Lipsk wznowi rzut rożnego. Centruje z rogu w pole karne. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Piłka w rękach bramkarza. Maksymilian Philipp. Ależ pechowe podanie i strata. Kapitalnie zgubił obrońcę. No, chce coś zmienić trener, a więc wprowadzi nowych zawodników.
Przy linii bocznej trwa szybka rozgrzewka.
To może być bramka! Delaney. Maximilian Philipp. Marco Reus. Pulisic. Götze. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Sabitzer. Klostermann. Dobra pozycja do oddania strzału. Jest przejęcie i mają szansę. Delaney. Marco Reus. No i przejęli w ostatniej chwili. Do zakończenia spotkania pozostaje 30 minut. Ma trochę miejsca na strzał. Thomas Delaney. Bardzo udanie. Znakomity wolej. Ale pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? No, trwa oblężenie bramki rywala. Długi okres wymiany piłek. Zobaczymy, czy będzie strzał. Poza boczną linią piłka. Będziemy mieli wrzut z autu. Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. Trener szykuje zmiany. Zawodnicy już czekają przy linii bocznej.
I jeszcze nie wiadomo, który z nich pierwszy wejdzie do gry.
Ładnie po skrzydle. Powinien dogrywać. To może być bramka kontaktowa. Gol! Tak jest! Wspaniała postawa zawodników. Widać też tę radość kibiców na trybunach.
Z tej odległości nie można się pomylić. Bramkarz był bezradny.
Nieprawdopodobna pogoń. Kilka bramek różnicy mieliśmy. Zniwelowali to do jednej i nie zdejmują nogi z gazu.
I ciekawe, czy dadzą radę wyrównać, a może nawet wygrać.
Wynik 2-1 o niczym nie przesądza. Shinji Kagawa, Marco Reus. No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
Ależ ich przechytrzył, znakomita okazja! Świetna akcja w obronie. Jest pressing ze strony rywali. Górą do Reusa. Dobre podanie. Marco Reus. No, czas na dośrodkowanie. Kagawa! Shinji Kagawa. Upamecano. Forsberg. Werner. Łukasz Piszczek. Isak. Jeszcze 15 minut do końca regulaminowego czasu gry. Ryzykowna, ale udana interwencja. Peter Gulacsi. Forsberg. Sabitzer. Kampl. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Jest! Bramka dająca wyrównanie!
Naprawdę ciekawie nam się tu zrobiło. Czekamy na rozwój wypadków, bo że jeszcze będzie się tu działo, nie wątpię.
Proszę tylko spojrzeć, proszę Państwa. Mamy wyrównanie w tym spotkaniu. No i mamy wyrównanie 2-2. Isak. Shinji Kagawa. Delaney. No przejął, ale nie opanował piłki. Dobrze, do przodu. Będziemy mieli zmiany, zawodnicy czekają już przy linii bocznej.
Trener zaraz wprowadzi któregoś z nich do gry.
Ma za sobą naprawdę dobry mecz. Teraz trener daje mu odpocząć. Isak. Shinji Kagawa. Marco Reus. Czy będzie prowadzenie? Tak jest! Piłka w siatce, proszę Państwa! Prowadzą w samej końcówce.
Chyba już nikt im nie wyszarpie tego zwycięstwa. Nic złego nie powinno się tu wydarzyć. Myślę, że bramkarz pluje sobie w brodę, że nie obronił tej piłki. Przecież prawie już ją miał.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
No, będzie się działo. Jest 3-2. Demme. Sabitzer. Ależ pechowe podanie i strata. Forsberg. Klostermann. Delaney. Isak. Reus. Strata i przy piłce rywale. Upamecano. Demme. Roger. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Piłka do Reusa na dalszy słupek. Nie ma gola, piłka trafia w słupek i wraca na boisko. Poulsen. Końcowy gwizdek arbitra. Wygrała Borussia Dortmund. Chyba co do tego będziemy zgodni. Mecz mógł się podobać.
Istotnie, było sporo ciekawych akcji, były bramki i walka przez całe spotkanie.
Grał dzisiaj wprost fenomenalnie. Jeden z najlepszych jego występów ostatnio. Ależ zachował zimną krew do końca.